Zbylitowska Góra. Zbylitowska Góra to jedna z tych nielicznych w Rzeczypospolitej miejscowości, które przez wieki pozostawały w rękach jednego rodu. Podtarnowska wieś Góra od średniowiecza należała do zacnego rycerskiego rodu Zbylitowskich. Oni i ich krewniacy, Kotowscy, Dębińscy, Moszczeńscy i Żabowie, władali tym terenem aż do reformy rolnej w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. U progu dwudziestego stulecia ostatni dziedzic Zbylitowskiej Góry, hrabia Stanisław Żaba, sprzedał przyległą do Tarnowa część majątku siostrom ze Zgromadzenia Najświętszego Serca Pana Jezusa. Siostry przybyły tu na zaproszenie biskupa tarnowskiego aż z dalekiego Lyonu, gdzie zlikwidowano klasztor. Projekt nowatorskiego zespołu klasztornego przygotował architekt Janusz Rypuszyński. Kompleks składał się z dwóch modernistycznych skrzydeł, z którymi kontrastowała neoromańska kaplica. W budynku frontowym mniszki założyły gimnazjum oraz szkołę gospodarczą dla dziewcząt. Wokół klasztoru rozciąga się park, uznany za pomnik przyrody. Zarówno klasztor, park, jak i wspaniała Buczyna Karpacka to zielone płuca Tarnowa, leżą bowiem w administracyjnych granicach miasta.